Nowe jabłuszko, słuchajcie, Sugar Apple, patrzcie, Shocked Sugar Apple, 144 kg! Gościu, jaki bydlak, nie? Jaki potwór w ogóle, co tu się dzieje? Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Grow a Garden i tak jak widzicie, mamy aktualnie nowy event Volcano, czyli mamy normalnie wulkan, który chyba nie do końca działa. Generalnie testują właśnie nowe pogody. Nie tyle, że pogody, ale nowe po prostu jakieś tutaj eventy. Admin, słuchajcie, eventy oczywiście. No i mamy tutaj coś takiego, jak był taki wulkan, on sobie po prostu poszedł, no i siebado i leciały takie magma kosteczki z tego, wiecie, no magma po prostu wypluwało magmę. Czy coś mi tutaj wpadło? Uwaga, zobaczmy tutaj, jakiś beanstalk, coś takiego, ten tutaj na przykład ma coś nowego. Ej, ma coś Molten! Mamy nową mutację, widzowie, Molten. Oczywiście jesteśmy przed update'em jakieś pół godzinki, tak jak wam mówiłem, żeby zdobyć Cooked Owl, czyli nową sowę, która oczywiście będzie... Nie, no widzowie, co tu się dzieje? Właśnie dlatego wam mówiłem, żeby być pół godzinki, nawet godzinę. Godzinę przed zaczęło się dziać i właśnie admin cały czas abuzuje komendy, także jak widzicie mamy teraz disco, czyli szansę na disco owoc. I słuchajcie, dzisiaj oczywiście jestem gotowy do tego, żeby pokazać wam cały nowy update'ik, także w tym odcinku zobaczycie wszystko, znaczy wszystko, no będziemy ogarniali w kilku, wiadomo, w kilku odcineczkach. Mamy 1000 ponad miodu, jestem gotowy, pet shop, ok, tutaj event shop też mamy i słuchajcie, podobno na 20 milionów graczy online, nie wiem, czy to jest do zrobienia, ale gdyby było, no to podobno mają dać nam tutaj seedsów, uwaga, 10, nie, 10 Ember Lily chyba mają dać do stoku, także nie wiem, czy to będzie do zrobienia, ale patrzcie jeszcze jedną rzecz, bardzo ważna rzecz. Jak zjedziemy sobie na sam dół, to pod Ember Lily mamy nowe nasiono. Widać, że będzie nowy Prismatic, także widzowie, czekam na niego i na pewno go przetestuję w tym odcineczku, a później w kolejnych odcinkach kolejne rzeczy. Patrzcie, mamy Gold, Pollinated, Shocked, Chilled, Honey Glazed, Lumire, kolejna Lumira Rainbow, taką wyhodowałem. Pollinated, Shocked, Wet, Honey Glazed. Jakbym miał jeszcze Star Cholera, no to bym mógł zrobić Celestial, szkoda, że tego nie mam. Także widzowie, no potężne wyhodowałem. Mam też tutaj miejsce na nowe rzeczy w update'cie, także czekamy, zobaczymy, co dalej tutaj będą odwalali. Wiecie, ja sobie to nagrywam, bo to jest jednak ciekawe, że jakiś wulkan nagle wlatuje i faktycznie jakiegoś mojego beanstalka kilka rzeczy, no przysmoliło, nie? Przysmoliło po prostu, także warto grać zawsze przed update'em. Na stronie Bloxboom możecie kupić zwierzaki i inne itemy do gier na Robloxie. Z kodem ŻABA macie 10% zniżki na cały koszyk, na przykład przy 4 peciszkach w Grow a Garden, to jak widzicie spory rabat. Strona działa od dawna, wszystko obsługuje bot, więc jest pełna automatyzacja. Po opłacie dodajecie go do znajomych i odbieracie itemki na serwerze, gwarancja przedmiotów albo zwrot. Link w opisie. I tak jak widzicie, przed update'em nawet Beanstalka nam tutaj restokują i to robi admin. To nie jest, widzowie, że mamy tutaj normalnie co 5 minut nowe seedsy. Normalnie dostaliśmy Beanstalka, którego właśnie teraz kupuję i jest to właśnie zrobione przez admina, także naprawdę jest to totalnie szalone. I pamiętajcie też, że jak nie wbijecie sobie przed update'em tą godzinkę, czy pół godzinki maksymalnie przed, to wtedy możecie mieć problem z wejściem, no i właśnie będzie problem w odebraniu tej Cooked Owl. Także mam nadzieję, że każdy oglądał moje odcineczki, był na bieżąco, zostawiliście łapeczkę i suba, uwaga, łapeczkę i suba, Słuchajcie, bo jak nie macie suba, to nie jesteście informowani na bieżąco. Oczywiście jak łapeczek nie zostawiacie, to też wtedy YouTube mówi, no nie będziemy polecali filmów, a filmy są naprawdę ciekawe. Zawsze wam mówię, co warto zrobić i oczywiście w każdy update idealnie tutaj omawiam, także widzowie, myślę, że warto zostawić subika, bo dużo osób suba mi po prostu nie zostawia. Dobra, mamy Beanstalka, na razie go nie robię, na razie go nie daję, ale czekamy na kolejne jakieś rzeczy darmowe, naprawdę. Tyle darmowych rzeczy mamy przed update'em dzięki adminowi, że to jest, no to jest masakra, nie? Mamy też, uwaga, Bug Egga nawet odnowili. No powiem wam, że dzieje się tutaj i to nie mało, nie? Naprawdę szaleństwo. Dobra widzowie, mamy nowy update, prawdopodobnie, bo nie wiem, na razie niczego nie widzę, ale podobno mamy Here Comes the Cooked Owl i mamy tutaj crafting, jak widać. Mamy Cooked Owl, widzowie, dostałem, kilogramowa, 1,42 kilo. <laughs> Tutaj Olcia też dostała i ma ile? Ile masz tutaj normalnie? Zobaczmy, nie wiem, nie zobaczę chyba. W sumie jak mi da, o, 1,34, dobra, odrzucamy, twoja jest mniejsza, to ja nie chcę mniejszej. <laughs> Dobra, więc tak, słuchajcie, mamy tutaj event, czyli Swarm Event i na Swarm Evencie może być normalny Bee Swarm albo ten craftingowy. I w craftingowym Bee Swarmie, ej, dostałem drugą sowę? Co jest? Ej, dobra, normalnie dwie sowy można dostać? Ja nie wierzę. Dwie sowy dostaliśmy do update'cie. Widzicie, widzowie, jak warto być po prostu na update'cie? Co się dzieje? Ta jest mniejsza, okej. 1,23. No naprawdę, powiem wam, 17 milionów graczy aktualnie, no to jest kosmos. I zobaczmy, co mamy w seedsach, widzowie. To jest pierwszy odcinek, tego będzie o wiele więcej. Sugar Apple. Zobaczcie, jaki śliczny. Jaka śliczna tutaj jabłuszko, śliczne jabłuszko, widzowie. Jak zdobyć jabłuszko, to oczywiście szukać na stoku, cały czas czekać, aż będzie w stoku, wiadomo. Ale my sobie kupimy w tym odcinku oczywiście za Robuxy, widzowie, jestem gotowy. Czy w shopie mamy coś nowego? Mamy Exotic Crafter Seed Pack. I słuchajcie, mamy oczywiście rainbowowe jakieś nasionko, ale mamy 0,5%. Uwaga, na Dragon Pepper, nie 7% mamy, a dobra, bo 0,5% mamy na tym normalnym seed packu, który możemy skraftować pewnie, a tutaj mamy aż 7% na tym premium za Robuxy. O stary, jak to jest dużo, naprawdę. 7% widzowie, to warto aż Robuxy wydać, naprawdę. W tym wypadku to chyba troszkę warto, okej? Więc tak, lecimy po kolei. Mam tutaj moje rzeczy. Ember, jeszcze Ember dodali znowu Ember Lily do stoku. Naprawdę, no admini spamują tymi rzeczami. Ja, widzowie, kupiłem kakao seed, pepper seed, grape'y. Wszystkim spamowali, no dosłownie wszystkim. Ale dobra, obczajmy sobie update'ik i za chwilę zobaczymy Sugar Apple. Oczywiście widzowie, no zobaczymy sobie to jabłuszko, ono sobie w tym czasie się zrobi, więc biorę, biorę widzowie, ja nie czekam, mogę sobie wziąć, to sobie wezmę, pokażę wam, jak to wygląda. Czy warto Sugar Apple Seed sobie kupić? Zobaczymy. Bierzemy i uwaga widzowie, mamy Sugar Apple i w tym momencie możemy sobie posadzić potężne nowe drzewko, uwaga. Więc tak, dajemy i cyk, mamy Sugar Apple. No widzowie, tutaj naprawdę mocno to wygląda. I czy damy Master Sprinklera? Damy od razu Master Sprinklera, widzowie, co mi tam? Znaczy chyba źle robię, bo chyba już nie działa ta metoda na frizowanie tych sprinklerów, więc tak naprawdę, no troszkę chyba, troszkę za szybko to dałem, bo wiecie, zanim to wyrośnie, ale mamy opcję, żeby zrobić oczywiście, nie wiem po co wpisuję osobno, ale zróbmy tak, watering can i zróbmy od razu tą roślinkę i lecimy do craftingów jeszcze zobaczyć, co się dzieje. Sugar Apple, widzowie, to nie jest zwykłe jabłko, które znamy, to jest, widzowie, Sugar Apple, to może być coś naprawdę mega fajnego, ciekawego.
I słuchajcie, to jest największy update, w którym jest najwięcej ilości graczy, no po prostu 17 milionów, to totalnie zrobiło kosmos, nie? No po prostu to jest szaleństwo. Czy ja w ogóle trafiam w to jabłko? No niby trafiam. O, leci, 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 40%, patrzcie, jabłuszko rośnie, dobra, takie na razie, no normalne jabłko, nie? Polskie jabłko normalnie tako. Dobra, i tako, lecimy, dajemy dalej, mamy grown 80-90%, czyli nie będzie zbyt duże, ale jakie ładne! Gościu, jakie to jest ładne, zobacz to, zobacz to, patrzcie, patrzcie na górę. Widzowie, oczywiście zostawcie subika, przypominam, bo będzie dużo odcineczków z różnych rzeczy. Na razie patrzymy ten Sugar Apple. No i zobaczcie, mamy Master Sprinklery, mam nadzieję, że to jakoś zadziała. Disco jeszcze odpalili, dobra, no kosmos. I słuchajcie, czy damy radę wyhodować? Zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja mam jeszcze Master Sprinklery, także na luzie, ale zobaczmy w tym czasie, co mamy w samym update'cie. Bo sprawa jest taka, mamy Exotic Crafter Seed Packa, ale możemy go też chyba wykraftować. Mamy Select Recipe. Dobra, czyli mamy tutaj jakieś recepty. Tutaj też coś mamy, patrzcie. I tutaj mamy nie. To mamy tutaj. Dobra, zobaczmy tutaj. Tropical Mist Sprinkler. Możemy sprinklera jakiegoś tutaj, patrzcie. Grow Speed i Size Bonus dla coconuta, Dragon Fruita, mango, kakao i watermelona. I trwa 4 minuty, czyli to są na konkretne rośliny. Tutaj mamy size bonus na grape, blueberry, strawberry, raspberry i celestiberry. Ten berry blusher sprinkler. Mamy Spice Spritzer sprinkler, czyli na, wiadomo, peperkę, kakao, papaję. Mamy też Flower Froster Sprinkler, mamy Sweet Soaker Sprinkler. Oczywiście to wszystko, widzowie, będę wam pokazywał w odcineczkach i w każdym odcinku dzisiaj po kolei, także troszkę ich będzie, także zapraszam na kanał do subowania po prostu, widzowie, to na pewno. Stalk Sprout Sprinkler, mamy jeszcze Mutation Spray Chalk. Patrzcie, można czekoladę. Jak macie kakao, to można tutaj czekoladową tutaj mutacją potężną wjechać na wasze owoce. Ej, powiem wam, że to dużo zmienia, bo jak mamy tyle, tyle sprinklerów, które dają różne mutacje, no to sprawia, że tak naprawdę albo te właśnie spraye, Pollinated, Shocked, nawet mamy Shocked mutację spray, który mamy z Lightning Roda, Honey i Cleaning Spraya. Ja nie wierzę, co się dzieje. Anti-Bee możemy zrobić, Honey Crafter Crate'a, Pack Bee, właśnie Pack Bee będę chciał robić na pewno. Słuchajcie, mamy Anti-Bee Egga, Sunflower, Purple Dahlia oraz 250 Honey i to nam daje nasz plecak większy o 25 jednostek. Piękna sprawa. Tutaj co mamy? O, mamy rzeczy, mamy nowe. Crafter Seed Pack, widzowie, patrzcie to, dobra, craftujemy. Mamy to nowe. To się craftuje, submit item. Aha, bo ja potrzebuję Flower Seed Packa. Czy ja mam Flower Seed Packa w tym momencie? Nie mam żadnego, wszystko wydałem, widzowie. Dobra, sprawdzimy jeszcze sobie tą sowę oczywiście. Wiem, że jest chaos, widzowie, na tym odcinku, ale naprawdę wszystko naraz się dzieje. Dobra, Flower Seed Packa i zmieniamy go w tego Crafter Seed Packa. No więc tak, dałem go tutaj, start crafting i co? 20 minut? O ja, ile to się czeka, gościu, a skip za ile? 39 robuxów, widzowie. Dobra, sobie tutaj zeskipujemy, żeby na odcineczku zobaczyć, jak wygląda ten seed pack. Więc tak, mamy do odebrania, patrzcie, Crafter Seed Pack. Bierzemy i mamy Crafter Seed Packa. Jak macie normalnego, to ja mam Craftera, czyli tego tutaj. I mamy 0,5% na tą Dragon Pepper. Raczej dostaniemy krokus, nie? Ale chciałem wam pokazać, jak to wygląda. Proszę bardzo, tak się kraftuje, cyk, czekamy i zobaczmy, co dostaniemy. Dostałem sukulent, czyli nie ten najgorszy chyba, bo to jest rare. Dobra, czyli tak, mamy tutaj, słuchajcie, Crafter Seed Packa, mamy sukulent 25%, tu mamy 40% krokus. No więc ogólnie to wygląda tak, że fajnie tutaj, widzowie, wszystko Wszystko ładnie się łączy i teraz tak, mamy tutaj te recepty na sprinklery, to sobie będziemy testowali później, ale zobaczmy, jak nam... Ło, co to jest? Ej, co tu wyrosło? Ej, to będzie ten owoc? To będzie to jabłko? Jak tak, to będzie potężne, nie? Nie wiem, widzowie, ale coś tu się dziwnego dzieje. Zobaczymy, czy w ogóle Sugar Apple, wiecie, bez żadnej mutacji. Sprawdzimy, czy warto, jaki ma base price, jak to wygląda, no wiadomo, na sprinklerach, ale nadal, po prostu ile daje, czy warto, czy nie warto kupić, widzowie, będziecie wiedzieli. I słuchajcie, oczywiście tutaj wulkan zrobił mi molten roślinki, owocki, dobra, niech to rośnie, coś rośnie, tu mniejszy widzę wyrasta. Dobra, mamy też oczywiście odpalone wszystkie najlepsze peciszki, widzowie, znaczy najlepsze, no Night Owla to robię po to, żeby go wymienić, więc tutaj wiecie, tak czy tak, no tak naprawdę Night Owla później wymienię. Mamy Berby, Butterfly, Disco, wszystko mamy tutaj w gotowości. Zamiast tego Chicken Zombie wziąłbym Rakuna, jak będę na publicznym serwerze. No i teraz tak, mamy tego sukulencika. Zobaczmy, jak to też wygląda, bo czemu nie? Dajmy go może tutaj. Uwaga, czy mogę go tutaj wrzucić, czy to nie ma miejsca na to? Okej, nie ma miejsca. Czekajcie, czy nie mogę... Nie mogę w ogóle? A dobra, mogę, ale daleko bardzo musiałem odejść. Dobra, to tutaj nawet bez sprinklerów zobaczymy. Zobaczmy, jak to w ogóle tutaj zadziała i jak to wygląda, jak już mamy. Patrzcie, jak on wygląda, co jest taki krzaczek. Dobra, krzaczunio. Advanced Sprinkler, dobra, tutaj wszystko pięknie. Dawaj tego sukulenta, zobaczymy, jak to w ogóle wygląda. Bardziej mnie ten Sugar Apple obchodzi, ale wiecie, no warto zobaczyć nową roślinkę. Mamy nową roślinkę od razu zdobytą. Tu rośnie ogromne jabłko, patrzcie, ono tu wyrasta z tego. Ale to będzie piękne, nie? Te jabłka będą na pewno śliczne. Lumirę tutaj mam zaznaczoną na favorite, bo słuchajcie, czekam na jakiś Celestial jeszcze, żeby tą Rainbow sprzedać, także naprawdę będzie dużo, dużo pieniędzy. Potrzebuję Sunflowera, Purple Dahlia i właśnie, czy to oznacza, że ja potrzebuję tego nasiona, czy owocu? Że mam Sunflowera i wiecie, o co chodzi. Czy ja mogę to... Aha, bo to submit item, dobra. Czyli tak, jeżeli mam... Zobaczmy, czy to działa. Jak dam sobie Frozen Sunflower, tak, to działa, to działa. Dobra, czyli wystarczy wam owoc. Nie seedsy, tylko owoc. Anti-Bee Egga potrzebujemy i Purple Dahlia i zrobimy sobie wtedy crafting, wiecie, tej potężnej pszczółki. Ja oczywiście zacznę już to robić, bo na kolejny odcinek chciałbym też wam pokazać, jak wygląda ta pszczółka, jak ją użyć i tak dalej, nie? Wiadomo, także będziemy ogarniali Pink Lily, Purple Dahlia. Dobra, to idziemy dać Purple Dahlia. Idźmy na seedsy w ogóle, zobaczmy, czy nie ma Sugar Apple. Nie ma, widzowie, ale po prostu trzeba czekać. Szukajcie, czekajcie i po prostu w stoku na pewno niedługo będzie, mam nadzieję, bo Ember Lily też troszkę czekaliśmy. Mamy nowy Prismatic, widzowie, przepotężnie, także zobaczymy zaraz, jak te owocki wyglądają, jeszcze wam pokażę. A prócz tego, to dajmy tą dalię i weźmy sobie jajco jeszcze ogarnijmy. Weźmy sobie, ogarnijmy jajco za robuxy, uwaga, szybciutko, żeby zobaczyć, jak to wygląda. 4 godziny się kraftuje, widzowie, także jak będzie ten event, dobra, okej. A nie, to muszę zwykłego? A to skąd mam go dostać? Czekajcie, to ja muszę sobie tego anti-bee egga skąd ogarnąć? Ej, czy to oznacza, że ja troszeczkę zrobiłem to nie po kolei? Wiecie, o co chodzi? Że powinienem najpierw anti-bee egga zrobić? Czekajcie, czekajcie. Dobra, ja mogę to usunąć, bo i tak sunflowery mam. Zobaczmy, jak to tutaj wygląda. No tu mamy sprinklery tylko. Mamy anti-bee egga, czyli potrzebujemy zwykłego bee egga i honey, żeby zrobić anti-bee egga. Dobra, to ja niepotrzebnie kupiłem premium, ale dobra, to sobie otworzymy od razu. I słuchajcie, jeżeli chodzi o to jajko, to nie, nie kupujcie premium. Już też wiecie, żeby nie kupować premium, bo to tak nie działa. Także okej, spoko.
Zobaczymy, no na razie muszę zrobić tego anti-bee egga i dopiero, no dobra, ta pszczółka to będziemy ogarniali na kolejnym odcineczku na pewno. Zróbmy sobie anti-bee egga oczywiście, a do tego potrzeba nam bee egga. A czy nasza pszczółka ma bee egga? No raczej pewnie teraz nie ma, ale wiecie, no warto czekać i no nie ma oczywiście, dobra, więc trzeba czekać i tyle. Tutaj mamy oczywiście nowe recepty, Nectar Thorn, w ogóle Suncoil jakiś piękny, patrzcie, słonecznik taki jakby, Bee Balm, jakieś nowe roślinki normalnie są, Honeysuckle możecie mieć, jeżeli nie chcecie robić niedźwiadka misji i Lumire, a w ogóle nie ma chyba niedźwiadka, to dlatego to dali tutaj, dobra, to się kraftuje tutaj, bo niedźwiadek po prostu zmienił swój crafting, dobra, już wszystko ogarniam. Także wszystko nadal się da zdobyć i nadal mamy pszczółkowy event. Patrzcie, jakie jabłko wyrasta, gościu! Jaka jabłoń! Co ja zrobiłem z tym Master Sprinklerem? Aż normalnie głos mi prawie siadł. Co się dzieje? Dobra, weźmy sobie tego premium, pewnie wasp będzie, proszę bardzo, szerszenik, zapraszam szerszenia, już widziałem nawet, dobra, mamy. Więc słuchajcie, no lipa wypadła, ale nieważne. I teraz tak, zobaczmy sobie, mamy tego mastera, mamy jeszcze master sprinklera, znaczy to już nie ma znaczenia, widzowie, jak ja podniosę to jabłko, to ja po prostu, ja będę w szoku, nie? Co tu się dzieje, jakie potężne jabłko nam wyrosło, przecież to jest totalnie szalone. I ogólnie Bee Event może nam dać razy 10 craft speeda i o dobra, odpalili nam, bo było zwykłe, a teraz mamy Working Bee Swarm i tutaj lecą wtedy takie trzy pszczółki pracowite i uwaga, zapylają o wiele więcej, patrzcie, pollinated razy 1, razy 2, razy 3, także one o wiele szybciej to robią i jak coś craftujemy teraz, to o wiele szybciej to wykraftujemy, prawda? Więc sobie weźmy tak, weźmy, dajmy crafta, dajemy tutaj i patrzcie, zamiast 20 minut to ile będzie? No patrzcie, jak to leci. Także naprawdę mega OP. Dobra widzowie, na szybciutko jeszcze pokazuję na koniec, słuchajcie, wyrosło nam to Sugar Apple, jest przepotężne, zobaczcie, jeszcze Shocked. Dostało w głowę od razu, zbieramy, wiecie, zbieramy wszystko zresztą. Zobaczmy, jak nam to wyszło, czy mamy jeszcze jakieś tutaj do zebrania, to też jest Shocked. Dobra, czyli tutaj dostało po głowie jedno z drugim. I tak widzowie, moje przepotężne jabłuszko, nowe jabłuszko, słuchajcie, Sugar Apple, patrzcie, Shocked Sugar Apple, 144 kg. Gościu, jaki bydlak, nie? Jaki potwór w ogóle, co tu się dzieje? Ej, no jakby wiecie, nie powinienem go zbierać, wiem, bo mogło tam wpaść jakaś kolejna mutacja. Mogłem tym nowym sprayem go popsikać i tak dalej, ale to jest pierwszy raz, wiecie, ja mam dużo Master Sprinklerów, także jak widzicie, metoda na sprinklery na nowym Sugar Apple, no mega mocno. Zobaczmy, ile on jest wart, widzowie, ile on jest wart. 1 bilion, gościu! A on ma tylko Shocked! Rozumiecie to? Rozumiecie to? Użyłem tylko Master Sprinklera i to jest warte 1B. Ten Sugar Apple jest wart 1B. Ja sobie na razie to zachowam, ale na pewno później sprzedam. No słuchajcie, 1B do piechotą nie chodzi, nie? I to tylko Shocked Sugar Apple. Oczywiście kilo dużo, wiadomo, ale zobaczmy sobie jeszcze zwykłe Sugar Apple, jeżeli sobie weźmiemy. Plus, uwaga, dlatego wam to właśnie testuję i powiem wam tak, warto, warto. Naprawdę szukajcie stoku, nie kupujcie za Robuxy, wiadomo, ja kupuję to tylko po to, żeby popatrzeć, znaczy, żeby pokazać, ale słuchajcie, jakbym miał, to bym nie kupował, po prostu tylko bym czekał na stok, no bo wiadomo, w końcu będzie i to naprawdę mega OP wygląda. Sukulent mamy jeszcze, patrzcie, i to rośnie cały czas, dobra.
Czyli sukulent też cały czas rośnie, ma 17 kilo, wygląda jak jakaś ogromna marchewka, tylko taka troszkę zbugowana, nie? Dobra, zobaczmy, ile ten sukulent, a go mogę od razu sprzedać. Zobaczmy, uwaga, 300 tysięcy, dobra, nie najgorzej, nie najgorzej, jak na taką podstawową roślinkę. I uwaga, sugar apple takie mniejsze, no 53 kilo, dobra, to też jest duże, ale też jest shocked, no ja nie wierzę, chciałem zwykłe zobaczyć, ile kosztuje. Takie shocked, widzowie, 168 milionów, nie, to jest naprawdę roślina, którą warto dawać na sprinklery i to jest roślina, która naprawdę będzie wam przynosiła ogromne miliardy szekli. To jest po prostu giga, mega dobry prismatic. Nie wiem, czego nie znerfią, nie? Ja się tego boję tylko, bo naprawdę, no mogą chcieć znerfić, no są przepotężne. Nawet nie mogę wam pokazać zwykłej. O, tu chyba coś mamy? Tu mamy Sugar Apple? Halo, miałem tutaj, czy nie? Czy to po prostu się wyświetliło? Dobra, widzowie, nie mogę zebrać, ale dajmy jeszcze na koniec nasze Cooked Owl, czyli nowe nasze, dajmy pick up, tutaj dajmy sobie pick up. Dostałem dwie w ogóle, nie wiem, czy to jest jakiś bug, czy co, ale dostałem normalnie po dwie. Także widzowie, zobaczmy tutaj. Mamy Cooked Owla i kolejnego i zobaczmy, co one robią. Master Sprinkler jeszcze w stoku. Dobra, dali nam jeszcze Master Sprinklera. I zobaczcie, mamy Cooked Owl, Mythical. Co 15 minut 15 i 35%, czyli na 15,35% szans na skukowanie, czyli ugotowanie pobliskiego owocka. Burnt albo occasionally, czyli takie lepsze, cooked. I mamy dwie, czyli może albo dać burnt, pierwszą mutację, albo cooked. I ogólnie wszystkie peciszki dostają 0,17 expa więcej i w sumie jest bardzo smaczna, też mamy dopisek. Dobra, ciekawe, naprawdę, w ogóle patrzcie, jak ona lata, co tu się dzieje? Gościu, jak ona tutaj biega, naprawdę, powiem wam, że no Sugar Apple mega potężne, Cooked Owl mega fajna, naprawdę do trzymania mega fajna, więc słuchajcie, no warto było być przed update'em, mówiłem wam, mówiłem, ja zawsze wam mówię, co warto robić, także widzowie, dlatego mówię o tym, żeby subować, wiadomo, Merezika. Dobra, zobaczmy jeszcze Master Sprinklera i słuchajcie, no co mogę wam powiedzieć, miliardy, a nawet biliony szekli, Master Sprinkler razy dwa dali, nie? Go bratku, ale będę robił duże Sugar Apple. Widzowie, no naprawdę czekajcie, czyhajcie na to w sklepie, bo to jest naprawdę OP. Jeszcze mamy cleaning spray nowy, więc tutaj możemy sobie wszystkie mutacje ściągnąć. Nie wiem dlaczego, ale możemy. Znaczy możemy go też skraftować na coś lepszego właśnie. I jeszcze jeden crafter seed pack, widzowie, na koniec. Pyk! I co dostaliśmy? Krokus! Dobra, potężny krokus, widzowie. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Siemanko.